Jest dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Trwa natarcie artyleryjskie i lotnicze na Stare Miasto. W akcji biorą udział Goliaty. Polacy bronią się dzielnie i skutecznie. Niemcy ponoszą duże straty. Powstańcy wycofują się z Pałacu Mostowskich. Niepowodzeniem kończy się próba zajęcia przez powstańców Dworca Gdańskiego. Niemcy opanowują Muranów. Mówi Zbigniew Dębski-Zych. Gdy wybuchło powstanie, miał dwadzieścia dwa lata.
Ataki na Pastę rozpoczęły się już od pierwszych dni powstania. Pierwsza zorganizowana akcja odbyła się z trzeciego na czwartego. Niestety nie dała oczekiwanych rezultatów, no ponieważ nasze uzbrojenie w stosunku do Niemców było więcej jak skromne. Główny atak zdobycia Pasty odbył się dziewiętnastego na dwudziestego, a ściślej mówiąc o drugiej trzydzieści dwudziestego nastąpił atak generalny, który polegał na tym, aby wysadzić boczne ściany Pasty i dostać się do wewnątrz. Ponieważ poprzednie ataki dowiodły, że samą bronią, którą dysponowaliśmy, to znaczy butelki zapalające, pistolety i ewentualnie karabiny są niewystarczające, postanowiono gmach podpalić. W tym celu wlano do gmachu drogą motopompy paliwo, które zostało następnie podpalone wystrzałem z piata i butelkami zapalającymi. To nam umożliwiło wtargnięcie do środka, ponieważ Niemcy musieli się wycofywać i my w ślad za tym toczyliśmy z nimi walkę. W miarę zdobywania poszczególnych pięter przez okna, najpierw na drugim, potem na trzecim piętrze wywieszano z okien flagę. Ja natomiast w otoczeniu dwóch żołnierzy z mojej drużyny, zaopatrzony w przygotowaną przez dziewczyny flagę, biegliśmy w górę w niesamowitych warunkach, przy okropnym żarze, zadymieniu. Dotarliśmy do szczytu gmachu, na taras górny, no i tam w pozycji pionowej umieściliśmy tę flagę.
Batalion Kiliński pod dowództwem rotmistrza Henryka Rojcewicza Leliwy zdobywa gmach Pasty przy Zielnej trzydzieści siedem przez trzydzieści dziewięć. Zdobyto pięćdziesiąt pistoletów maszynowych, jeden C K M, kilka R K M-ów, działko przeciwpancerne, sporo amunicji.
Warszawo, walcz!